W komentarzach pod poprzednim filmem pisaliście, żebym jednak zrobił recenzję tego autobusu z lusterkami. No to co? Do dzieła. Ja tylko wyrażam swoją prywatną opinię na temat tego rozwiązania. Jeśli chodzi o deskę rozdzielczą Turismo z dwudziestego piątego roku, no to niewiele ona różni się od dobrze wyposażonej wersji z dwudziestego czwartego roku. Co my tu mamy? Tu mamy ekran, kamera trzysta sześćdziesiąt stopni. Możemy sobie wybrać podgląd z kamer przód, tył, lewo, prawo, no i trzysta sześćdziesiąt widok. Nie ufałbym temu, gdyż wiem, że wielu kierowców z tego korzysta w naszej firmie. No i widzę efekty tego, ale zobaczcie, że na podglądzie trzysta sześćdziesiąt stopni system dalej widzi lusterka, których tutaj fizycznie nie ma. Dalej. Przejdźmy sobie na spokojnie, zróbmy szerzej. Z lewej strony mamy duży ekran, na którym teoretycznie wszystko dobrze widać. Dodatkowo mamy ekran u góry, który pokazuje nam przód autobusu w, przy ciasnym manewrowaniu. Ciekawostka, zarówno ten ekran, zróbmy tak, zarówno ten ekran, jak i ten ekran i drugi u góry załączają się dopiero, gdy zwolnimy poniżej trzydziestu kilometrów na godzinę, co moim skromnym zdaniem jest nieco irytujące, szczególnie w nocy, kiedy jesteś skupiony na drodze i nagle zapalają ci się ekrany. Jest to bardzo rozpraszające, bardzo niebezpieczne moim zdaniem, bo nagle coś ci błyska, nagle coś, coś się pokazuje. I teraz jeśli chodzi o kamery, niby wszystko widać. Póki co nie było z nimi problemów. Zaraz
Tecnologia! Tecnologia. Tecnologia!
problemy, bo potrafią mrygać albo po prostu się nie załączyć. Nie miałem jeszcze sytuacji, żeby mi całkowicie ekrany zgasły wszystkie, żebym był kom-, kompletnie pozbawiony lusterek, ale słyszałem o sytuacjach w ciężarówkach, że to się zdarza. Nie wiem, zobaczymy, w razie czego mam zapasowe lusterka. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało, jak to się będzie sprawdzało. Z plusów tego rozwiązania. Sam autobus w sobie jest pół metra krótszy niż wersja z lusterkami. Ułatwia to bardzo manewrowanie w ciasnych miejscach, a w tym momencie jestem w Paryżu i uwierzcie mi, że jest to przydatna opcja, ale nie tylko tutaj, bo też po, jak się kręcimy gdzieś po małych wioskach niemieckich, gdzieś nad Renem, czy we Francji w jakichś małych mieścinkach, też jest to przydatna opcja, więc bądźmy fair, jest to spoko opcja. Druga, drugi plus, pasażerowie zachwyceni. O, spoko, rozumiem, może, może to się ludziom podobać.
Ale nie do końca <laughs> może każdemu kierowcy to przypaść do gustu. Jeszcze jeden plus, który mogę powiedzieć, jest ciszej. Jest zdecydowanie ciszej w kabinie, jak jedziemy z prędkością przelotową sto kilometrów na godzinę. Jest zdecydowanie ciszej w kabinie, bo jednak te lusterka nie hałasują. Czuję... Tu Wam jeszcze pokażę, o, tak to wygląda na zewnątrz. Elegancko ten autobus wygląda. Dziwnie, moim zdaniem, jak królik schwytany za uszy. No ale ma to coś słodkiego w sobie. I jeszcze o ile lusterko z prawej strony, jak cię mogę, okej, spoko opcja. Nie powiem, że nie. No do tego jeszcze, do tego lusterka się najszybciej przyzwyczaiłem. To jest prawda. Tak, lusterko z lewej strony. Jeżdżę tego typu autobusami już parę miesięcy i naprawdę nie mogę się przyzwyczaić. Pierwszy raz od lat, pomimo że jeździło się nocki, jeździło się, pracowało się w nocy, nie stosowałem tej kropli do oczu nigdy. Tak, od kiedy jeżdżę tym autobusem, no to niestety butelka na miesiąc idzie. Bo po prostu lewe oko po całym dniu jazdy jest czerwone. Plus przeglądam mniej TikToka i YouTube'a, bo po prostu mam zbyt zmęczone oczy po pracy, żeby odpalać jeszcze laptopa czy, czy telefon i siedzieć na tym, na social mediach, bo po prostu oczy już bolą po całym dniu jazdy. Tak, to mówię, szef i, me, i główny mechanik powiedział mi, jak na to narzekałem, bo oczywiście ja jestem pierwszy do narzekania na takie rzeczy, że przyzwyczaję się do tego, że spodoba mi się z czasem i że wielu ludzi narzekało, ale z czasem się przyzwyczaję. Tak, przyzwyczaiłem się. Dzięki Bogu odpukać nie, nie uszkodziłem autobusu, nie zarysowałem, ogarnąłem temat, ale według mnie jest to takie samo przyzwyczajenie się jak ludzie, którzy stracili nogę, rękę, oko, słuch, też się przyzwyczajają. I tak samo, i tak samo ja się czuję w tym momencie. O, akurat pasażerowie szli. I tak samo ja się czuję w tym momencie z tym, z tymi lusterkami, jakbym został czegoś pozbawiony. Nie czuć głębi, nie czuć głębi obrazu w tym wszystkim, więc jedyne mogę bazować to na tych liniach pomocniczych i tej kropeczce przyklejonej do ekranu, wskazującej środek autobusu. Jedyne, na czym mogę polegać, to na tym, z czego jak wyprzedzam autobusy na, czy jak wyprzedzam pojazdy na autostradzie, to zauważyłem, bo ta linia wtedy, jak włączę kierunkowskaz, a nie, nie, nie pokażę się teraz. Jak włączę, jak włączę kierunkowskaz, to ta linia się wydłuża.
to zauważyłem, że jeżeli ta linia na obrazie jest na wysokości podszybia ciężarówki, to już jest to bezpieczna odległość, żeby przed nią wjechać. Także tak mniej więcej to pokazuje nam odległość. To jest teoretycznie oś autobusu, a to jest jego środek. Rzadko korzystam z tego lustra. Rzadko patrzę na ten ekran, głównie skupiam się na tym. I zwiększone jest bardzo martwe pole. Jak gdzieś wykonujemy jakieś manewry, często trzeba się wychylić, spojrzeć, zobaczyć. Nie jest to zbyt fajne. Byłoby to spoko, nie powiem, gdyby te ekrany były mniejsze i umieszczone niżej. Na przykład zamiast tego ekranu, który bym osobiście przeniósł tutaj w miejsce radia, byłoby to bardziej poręczne. Przenosząc ten ekran niżej, byłoby to dużo wygodniejsze, może dużo łatwiejsze do przyzwyczajenia się. Ale to, tak jak mówię, jest to moja prywatna opinia. Jeśli macie jakąś inną opinię na temat tych kamer, dajcie znać w komentarzach. Dodatkowo jeszcze po dwóch stronach autobusu mamy takie radary. Kam- kamera jest... Przejdźmy tutaj. Kamera od trzysta sześćdziesiąt jest na środku auta. No i do tego mamy jeszcze radar po lewej stronie i standardowo już od wielu, wielu lat kamera z radarem. Tutaj gdzieś jest na tej wysokości radar z przodu. Co to nam daje? No, te radary są już Wam znane. Czytanie znaków irytujące, bo często, bo często odczytuję znaki źle. To są, to jest jeszcze rzecz do poprawy. Tu powiedzmy, tu nie będę, też nie chciałbym, żeby ten film był jakimś wielkim marudzeniem Michała, jakie to teraz te autobusy są złe. Nie, bo to jest fajne. Bo ile razy było tak, że jedziesz, jedziesz sobie drogą i kurczę, ile to było dozwolone. A tak przynajmniej kamera ci, tutaj ekran ci podpowie. Tutaj tu nam się ładnie wyświetla Mercedes-Benz i tutaj powinno zaraz się wyświetlić, bo dopiero co go włączyłem. O, i tu nam się wyświetla informacja. W czasie jazdy to w ogóle wygląda w ten sposób. Mamy radar, utrzymanie odległości. To już jest standard. Auto ma pół roku, przebieg ledwie dwadzieścia osiem tysięcy kilometrów, więc naprawdę tutaj nie robimy wielkiej ilości kilometrów. Ale to mówię, tutaj o, tak jak widzicie, tu ma odczytany znak, zapamiętany, że tu jest trzydziestka i fajnie podpowiada. Nie powiem, super, super opcja, tylko że te radary są trochę zbyt czujne. Przydałby się guzik na niecywilizowanych kierowców, o tak powiem. Bo jazda tym autobusem gdzieś po Paryżu czy Rzymie, czy jakichś innych miejscowościach, gdzie jest naprawdę duże natężenie ruchu, to jest, no, trzeba powiedzieć wprost ludziom, że tu jest system automatycznego hamowania i on jest za czuły, bo często musisz podjechać gdzieś bliżej, przecisnąć się, a to ciągle piszczy, brzęczy, fotel non-stop wiruje, wibruje. To też jest do poprawy. Jeśli ktoś z Mercedesa to będzie oglądał, choć <laughs> wątpię, nie z moimi zasięgami, ale jeśli ktoś z Mercedesa będzie ten film oglądał, trochę ten radar jest zbyt czuły, bo jeżeli jestem na środkowej, na środkowym pasie autostrady, włączam kierunek w prawo, że zamierzam wrócić na prawy pas, a fotel mi wibruje, no to wiadomo, że się rozglądam, co jest nie halo. No co się okazuje? Radar jest tak czuły, że pas y, oraz pobocze dalej wykrywa barierki energochłonne jako kolizję. Wiele razy mi się też zdarzyło, że ten radar z przodu wykrył pieszego na chodniku. Na chodniku. Bum. Hamujemy. Także jeszcze ta technologia ma bardzo wiele do życzenia. W tym momencie kierowca bardziej musi kontrolować technologię, bo na upartego ten autobus mógłby sam jeździć. Nie? Dzięki Bogu one jeszcze nie mają tego automatycznego powrotu na pas. Co to by było na robotach drogowych? Jak wjeżdżasz na roboty drogowe, to, to fotel wibruje z każdej strony. Także siedzisz na jednym wielkim wibratorze. No i oczywiście brzęczy, ostrzeżenia, że zmieniasz pasy bez kierunków i tak dalej, i tak dalej. Ty po prostu jedziesz na pasie tymczasowym w czasie robót drogowych. Także tak to wygląda. Nie chcę tego hejtować całkowicie, bo to jest jednak, jakby nie patrzeć, przyszłość, przyszłość transportu. Ale jeszcze sporo, sporo wody w rzece upłynie, zanim ten system będzie dopracowany. I dla starych kierowców nauczonych na lusterkach będzie to ciężki czas. Przestawić się na te, na te lusterka to będzie bardzo ciężki czas. Może to będzie coś, co przyciągnie młodych kierowców, którzy wychowani na grach komputerowych jakoś tu ogarną temat, będą zadowoleni. Ja mówię, nie jestem alfą i omegą, ja tylko wyrażam swoją prywatną opinię na temat tego rozwiązania. Czy jest to technologia przyszłości? Niestety, tak samo jak autobusy elektryczne, ciężarówki elektryczne, ogólnie pojazdy elektryczne, to to jest niestety nasza przyszłość. Tak samo z kamerami. Czy oszczędza to paliwo? Może w granicach błędu statystycznego. Także to by było na tyle. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie i kłaniam się do następnego.